Hello, hello, hello! Witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was ponownie na kanale Gwiazda Tarot dla Kobiet i dzisiaj sobie robimy czytanko pod tytułem Czego on nie chce Ci powiedzieć? Czego nie chce Ci powiedzieć ten człowiek? Słuchajcie, oczywiście jest to czytanie ogólne, więc wiecie, że podchodzimy do tego z pewną lekkością. Ja zawsze mówię, tarot i czytania są dla osób inteligentnych, mądrych. Tutaj na kanale Gwiazda są właśnie takie osoby. To wy jesteście mądre i inteligentne i piękne wewnętrznie i zewnętrznie. I wiem, że będziecie do tego podchodziły właśnie na luziczku, tak? Zobaczmy sobie, które karty chcą być dzisiaj brane pod uwagę. Co to za jakiś paprun? Zobaczymy, co za karty chcą być dzisiaj brane pod uwagę. Uwaga, karta numer jeden, Polibazyt, tak się nazywa. Karta numer dwa, e, Libyan Desert Glass. Mhm. Karta numer trzy, Tanzanit. I zobaczcie sobie, moje kochane, który kamień, który kolor dzisiaj najbardziej z Wami rezonuje, który najbardziej do Was przemawia. A i zaraz sobie zaczniemy czytanko. Oczywiście, jak zwykle, od karty numer jeden. Kiedyś zacznę od trójki. Zobaczycie. Zobaczycie, co to będzie się działo wtedy. Okej. Zobaczmy sobie najpierw, moje drogie, na tło. Co tam się w tełku, nie w tyłku, w tełku kryje? Co się kryje w tle? Co się w, kryje w tle? Jest jakieś zawieszenie, opóźnienie, być może ktoś się nie kontaktuje, bujanie w obłokach, rozmemłanie, rozmydlenie, rozwałkowanie. I są też emocje, emocje ciepłe, emocje romantyczne, po jego stronie, bo patrzymy na jego stronę, natomiast te emocje pokazują się nam w karcie dziecka, więc może być taką osobą właśnie dziecięcą, jeżeli chodzi o emocje. Z jednej strony ciekawość, radość, taka niewinność, ale z drugiej strony tutaj ta karta przy siódemce kielichów mówiącej o takim bujaniu w obłokach, hmm, wiecie, tam różnie może być, ale część z nas niestety ma skłonności do mamusiowania swoim partnerom, no i wtedy jeszcze wychodzi większy bobasek z tego kogoś.
Popatrzmy sobie, czego on ci nie chce powiedzieć w tej chwili. Czego on ci nie chce powiedzieć w tej chwili? O, słuchajcie, wypadły karty. No tak, tylko że nie te potasowałam. Dobry seks wyskoczył, ale przecież to nie te karty. O matko boska. <laughs> Dziewczyny, będzie dobry seks. Nic się nie dzieje bez przyczyny. <laughs> Nic się nie dzieje przez przypadek. Boże, dobry seks. Jak będzie dobry seks, to już jest dobrze. Dobry seks nie jest zły. Dobra, czego on ci nie chce powiedzieć? Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy. Więc w jakimś temacie nie powiedział ci prawdy, a to Pinokiuszko. Jak mogłabyś mnie kochać po tym, co zrobiłem? Mhm. Proszę, nie bierz tego do siebie, to nie ty, to ja. Więc co? Więc pan coś nabroił, okłamał cię e, i e, jest w nim poczucie winy, tak? Nie bierz tego do siebie, to nie ty, to ja. Ale ci tego nie powie. Czego ci jeszcze nie powie? Dzędzel malowany. Czego ci jeszcze nie chcę powiedzieć? Jestem wdzięczny za duchową lekcję. Dobrze. Chciałbym podzielić się z tobą dobrą wiadomością. Mhm. Kocham cię bezwarunkowo. Fajnie było, jakby, fajnie by było, jakby to powiedział, no ale nie mówi. Popatrzmy dalej. Czego gagatek nie chce ci powiedzieć? Łatwo się nudzę w związkach. No jak nie dostanie pewnie cukierka albo zabawki, to się położy jak mm, y, mały y, jakiś y, zafunflony dzieciak na podłodze i będzie tupał, nie? Nie wiem, gdzie zmierza ta, ta relacja, czyli uważajcie dziewczynki, bo łatwo się nudzę w związkach, nie wiem, gdzie zmierza ta relacja. Pamiętajcie, że każda warstwa to jest jakby zaglądamy głębiej, głębiej w tę cebulkę. Twoja miłość jest jak narkotyk. No, czyli wchodzą nam tutaj sprawy jakieś uzależnienia. Dziewczyny, dobra. Yy, może jeszcze zanim zobaczymy, co kryje w cieniu. Czego on ci nie chce powiedzieć jeszcze głębiej patrząc? Czego on ci nie chce powiedzieć jeszcze głębiej patrząc? Hmm.
Fajna kobieta z ciebie. Okejka. Pamiętam o tobie <clears throat> i starasz się za bardzo. Dziewczyny, jak mamusiujecie, nie, nie starajcie się za bardzo, bo za bardzo to nie jest dobrze. Starajcie się akurat. Co kryje w cieniu? Do czego sam przed sobą się nie przyznaje? Czego sam sobie nawet nie mówi? Udaje, że mnie to nie obchodzi. Nie wrócę do ciebie. A to pazina. Poszedłem na łatwiznę. Mhm. No, moje kochane, moje kochane, to żeście sobie wybrały. Słuchajcie, jak wybrałyście grupkę numer jeden, mm, zostawcie w komentarzu, jestem gwiazdą, więc nie mamusiuję. O. I teraz sobie przejdziemy do grupki numer dwa, tylko ja poskładam. Poskładam, co trzeba, żeby było poskładane. Dobrze. I idziemy do grupci numer dwa. Dwójeczka, dwójeczka. Dwójeczka pana Janeczka. To nie zabrzmiało dobrze. <laughs> O matko. Dobrze, popatrzmy, co się kryje w tle. Mhm, dziesiątka denarów. Mhm, dziewiątka buław i dwójka buław. U niektórych z Was, moje kochane, pan może być zaangażowany rodzinnie, może być też zaangażowany w innej relacji, albo sprawy rodzinne w tej chwili mają dla niego bardzo duże znaczenie, rodzinne i zawodowo-finansowe. A pan może wchodzić troszeczkę w rolę ofiary w niektórych przypadkach, jaki ja jestem biedny, umęczony, jaki ja jestem po prostu pokrzywdzony przez życie. W innych przypadkach pan właśnie będzie się podnosił. Natomiast to wy wiecie, czy to jest mazgaj, czy to jest po prostu, jak mówiłam, będąc małym dzieckiem, komboj. A i co? Są ważne decyzje, które on musi podjąć. Powinien przejść do działania. W takiej teraz jest energii. Musi coś wybrać. Musi, czy musi. Potrzeba jest tutaj ruchu do przodu. Zobaczmy, czego on nie chce ci powiedzieć w tej chwili. Czego ci nie mówi.
Jesteś dla mnie za dobra. Chcę być autentyczny, nie chcę się już bać. Nie zapomniałem o tobie. Więc jeżeli macie wątpliwości, moje kochane, czy pamięta, czy tam myśli, tak, pamięta. Natomiast gdzieś może w jakiejś sytuacji stchórzył i, i wie o tym, że jest, że troszeczkę tamte zbroje, wiecie co zrobił, obsrał. Natomiast jesteś dla mnie za dobra. Oczywiście część z Was może pomyśleć, o matko, to znaczy, że on mnie docenia. Z jednej strony może tak być, ale z drugiej strony może zauważa, że za bardzo mu pobłażasz, tak? Że jednak może chciałby czasami, żebyś mu tutaj jakąś reprymendę dała. Popatrzmy dalej. Z czego on ci nie mówi? Czego ci nie mówi? Jest ciebie za dużo. Pamiętajcie, że każda warstwa to jest e, jakby schło- schłodzenie. Schodzenie głębiej, tak? W odmęty jego umysłu. Jesteś dla mnie wszystkim. No to jak? Czy za dużo ciebie, czy jesteś dla niego wszystkim? Och Boże, mówię o tobie przyjaciołom, a to plotkara mała, a to plotkarzyk. Więc co? Są momenty, w których rzeczywiście czuję, że jest ciebie za dużo. I może ciebie być po prostu za dużo, jako ciebie w jego, bo dzwonisz, es em esujesz, nie wiem, starasz się. Albo po prostu on myśli o tobie intensywnie i zdaje sobie sprawę z tego, że w pracy, w łóżku, w łazience myśli o tobie. Jesteś dla mnie wszystkim, czyli jesteś dla niego ważna. Natomiast wiecie, za takim słowem jesteś dla mnie wszystkim i wchodzi trochę, wkracza Wenezuela, więc uważajcie. No i mówię o tobie przyjaciołom, tego chyba za bardzo tłumaczyć nie muszę. Pan tam gdzieś opowiada. Opowiada, rozmawia na twój temat. Dobra, popatrzmy dalej. Co, czego on ci nie mówi? Znów chcę się tak czuć. Chciałbym podzielić się z tobą dobrą wiadomością. Chcę ciebie. Hmm. Więc w jakimś tam momencie było mu dobrze z tobą. Wobec powyższego znowu, znowu chciałby się tak poczuć. Ma dla ciebie jakieś dobre wiadomości, o których ci nie mówi. No i pragnie ciebie. Pragnie twojej osobistości.
Czego ci jeszcze nie mówi gagatek? Podejrzewam, że mnie okłamujesz. O matko. Zainteresuj się mną bardziej. Nie rozumiem cię. Jeżeli go okłamujesz w jakiejś sprawie, to on o tym wie. Znaczy podejrzewa. E, chciałby, żebyś się nim bardziej zainteresowała, natomiast w pewnych kwestiach zupełnie cię nie rozumie. Zobaczmy, co on ukrywa nawet przed sobą. Co on ukrywa przed sobą samym. Mama. Boję się, że mnie odrzucisz. Nie złamałaś mnie. Poszedłem na łatwiznę. Hmm. Taki z niego misiu pysiu. Moje kochane, jeżeli wybrałyście tę grupę, zostawcie w komentarzu jestem gwiazdką, nie jestem za dobra. Mhm. A ja przechodzę do grupki numer trzy. Grupka numer trzy. Okejka. I popatrz. Grupa numer trzy. Witam Was, dziewczyny. Zobaczymy sobie na tło w tej chwili. Tło, tło, tło. Tło w chwili tej. Paź kielichów, rycerz buław, a karta cesarza. Słuchajcie, moje kochane, część z Was pyta o swojego męża lub partnera, um, z którym jesteście na stałe. Część z Was pyta o mężczyznę z trygonu ognistego, baran, lew albo strzelec, albo ktoś o charakterze tego trygonu lub z ascendentem w tych znakach. Kogoś, kto może Wam się podobać, tak, pod względem fizycznym, ktoś, kto być może jest właśnie w takiej energii powiedzenia: kocham cię, jesteś dla mnie ważna. Ogólnie jako tło pokazuje się ten pan tutaj bardzo fajnie. Zobaczmy sobie w takim razie, czego on ci nie mówi, czego ci nie chce powiedzieć, czego on ci nie mówi. Teraz jest mi dużo lepiej.
Przepraszam za to, co ci zrobiłem, nie zasłużyłaś na to. To mogą być jakieś grube sprawy, ale mogą być też jakieś pierdolety, nie? A... I jestem taki zraniony, że nie wiem, czy dam radę. Pokłóciliście się? Była jakaś aferka, dramka? Było coś? Była jakaś drameczka pewnie. Dobrze. Chcę cię pocałować. Mhm. Masz piękną duszę. Wiem, że jesteśmy dla siebie ideolo. Jestem tchórzem. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Więc co, pożarliście się, albo on się nie odzywa, albo nie wiem, są jakieś y, takie chude dni. Natomiast on wie doskonale, że jesteś dla niego idealna, ale w jakichś sprawach tchórzy pancio. Czego on ci nie mówi jeszcze? Czego on ci nie mówi? Zostawiłem cię, zanim ty zostawiłaś mnie. Więc jeżeli, więc może jest tchórzem w tym temacie, tak? Pamiętajcie, że każda warstwa to jest schodzenie głębiej w jego, w jego mm, psychikę. I jeżeli cię nie zostawił, oby tak było, to znaczy, że e, myśli być może momentami o tym, że ty możesz go zostawić, więc lepiej by było dla niego, gdyby on cię zostawił. Dziwne. Ukrywałem, kim naprawdę jestem. No, miała być Wenezuela, a zaczyna się jakiś horror. Wiem, że odwracałem głowę od twojego bólu. No, ładnie było na początku, a później coraz tutaj grubiej widzę. Pan ma duże poczucie winy. Pan ma e, duże poczucie winy. Zdaje sobie sprawę ze swoich ułomności. Przynajmniej tyle dobrze. Czego on ci nie mówi? Zaraz wracam. I teraz tak, jeżeli rzeczywiście nie ma teraz go w twoim życiu, to może się za chwilę odezwać. I jeżeli jest w twoim życiu, ale jest niejako nieobecny, wiecie, taki nieprzytomny, to zaraz będzie wracał. Nie wiem, czego chcesz.
To koniec. No to się zaczyna. Naprawdę jakiś kryminał tutaj nam wchodzi. Teraz. Więc co? Pan nie wie, czego chce. I teraz to koniec może, mo, może myśleć rzeczywiście o zostawieniu ciebie. Są takie momenty. Eee, natomiast jeżeli też ta karta to koniec, może oznaczać, że to koniec tej yy, energii, która jest w tej chwili. Jeżeli ona jest zła, no to może on myśli o tym, że trzeba by tutaj było ponaprawiać pewne rzeczy. Hmm, hmm, hmm. Zobaczymy, co on sam przed sobą ukrywa. Nie podoba mi się ten facet jakoś, dziewczyny. Taką mam czutkę, że to jest jakiś... W tej chwili przynajmniej zachowuje się jak jakiś dzyndzel. Ostatnio w moim życiu było dużo walki. Dobrze. Boję się, że mnie odrzucisz. No widzicie, już drugi raz. Czyli pan ma e, jakieś lęki w sobie, że go zostawisz. Byłem z tobą nieostrożny. Hmm, hmm, hmm. Słuchajcie, no tak średnio ten pan w tej chwili, kiedy wy oglądacie ten film, tak, tak się pokazuje. Eee, no, mam jakieś takie, wiecie, tutaj co do niego wątpliwości. Jeżeli e, wybrałaś grupkę numer trzy, zostaw w komentarzu. Mm. Jestem gwiazdką, wiem, czego chcę. No i super. Moje kochane, dziękuję Wam za dzisiejsze czytanie. Przypominam, że e, dzisiaj też jest audycja z tarotem na żywo, więc jak macie ochotę zadać pytanie, to zapraszam. A my widzimy się w kolejnym czytaniu już jutro. Pa, pa!